o pluskwi tylko na podstawie czegoś, a nie krótkiego fragmentu, a nie na podstawie godzinnej rozmowy.
Jasne, jasne. Dobra, dziękuję panu za odpowiedzi, życzę wszystkiego dobrego i powodzenia, trzymam kciuki.
Dziękuję. Nic się nie poradzi. Ja chcę przypomnieć, że jak pan Jan Maria Le Pen we Francji zaczął mieć dobre wyniki, to się rzuciła na niego cała prasa. Jak on wszedł do drugiej tury wyborów, to zarówno prasa związana z Wielkim Wschodem Francji, taka pseudomasoneria, jak i prasa związana z Wielką Lożą Narodową, właściwie innej prasy nie ma w Ameryce, we Francji praktycznie, to wszystkie się na niego tak rzuciły, że on w drugiej turze, mimo że kandydatów było mniej, dostał mniej głosów niż w pierwszej, bo taki był ostry wrzask na pana Le Pen. Mimo to tam swoje 20% dostał. Także wie pan, jest te kilkanaście procent ludzi w Polsce, którzy zagłosują na mnie, niezależnie od tego, co tam mówi TVN, prawda, czy coś takiego. Halo?
Dzień dobry, panie Januszu.
Dzień dobry, halo? Tak, słucham pana.
Wielokrotnie powtarzał pan, że woli pan Białoruś od Unii Europejską, bowiem Białoruś to w przeciwieństwie do Unii wolny świat, może pan tam kupić żarówki, nie ma.
Nie. Nie, bez przesady, tak nie powiedziałem. Powiedziałem tylko, że nigdy mi do głowy nie przyszło, że 20 lat po transformacji będę z wolnego świata czy z Białorusi importował żarówki. Ale to była taka lekka ironia. Wcale nie mówię, że jest lepiej, ja tylko mówię, że mamy w Unii Europejskiej nieprawdopodobne ograniczenia, których nie było nawet za Stalina i Hitlera.
Rozumiem, chciałem tylko zapytać, bo tutaj mówimy o wartościach. Co pan bardziej ceni? Wolność gospodarczą czy wolność słowa, prasy, wolności obywatelskie?
Na ogół na tego typu pytania nie odpowiadam, bo one się nie dają.
Dzień dobry.
Dobry?
Grzegorz Zełku się kłania. Panie Januszu, ja w jednej kwestii chciałbym tutaj zabrać, kupować.
Tak.
Mało tego, że wypisują recepty, to nie biorą jeszcze za to odpowiedzialności. W połowie 20 i zobaczy pan jedną rzecz, że nikt nie miał pretensji do lekarzy, że niesprawdzony lek przepisywali, tylko ewentualnie konto chwalę leki homeopatyczne, bo matka zamiast dzieci paść chemią, no to da trochę cukru i jest sama zadowolona.
O kontergan, tak. No o właśnie, o właśnie. O właśnie.
I jeszcze w jednej sprawie może odnośnie ubezpieczeń od odpowiedzialności. I ponieważ jest ubezpieczenie OC, a ona jeszcze służbowym samochodem to zrobiła, nie podnosi z tej kwestii. Przyszły kierowca powinien znaleźć sobie z 10 żyrantów, którzy za niego poświadczą.